Obyś żył w ciekawych czasach, jednym słowem, drodzy Państwo, czyli czas budowania lojalności, czas otwierania oczu i szukania tych, co są w potrzebie, weryfikacji, tak.
Weryfikacji? Tak jest.
I rozwoju, rozwoju.
I też nauka. Tak jest. Nauka, czyli to, o czym wspominała pani Zuzanna Skalska. Teraz nasi goście to pani Magdalena Kopacz, Centrum Językowe Konik
Witam serdecznie Państwa.
Dzień dobry.
oraz na Skype'ie pani Renata Fory, Seniocare24.
Drodzy Państwo, będziemy rozmawiać właśnie o tym, jak będzie wyglądał ten świat po koronawirusie, ale też teraz o tym, co możemy robić już dziś, czyli właśnie inwestować w swój rozwój i w przebranżowienie, ponieważ nie ukrywajmy, że rzeczywistość nam się zmienia, tracimy pracę, ale też praca jest.
Dzień dobry, witamy. Mhm. Tak jest. Pani Magdo, trudne słowo przebranżowienie, ale to jest możliwe właśnie teraz, w tym czasie.
Tak. Tak, to jest możliwe. I tu właśnie przychodzę z pomocą wszystkim osobom bezrobotnym, które tą pracę straciły lub tą pracę stracą.
Mhm.
Przychodzę z pomocą osobom, kelnerom, hotelarzom, fryzjerom, kosmetyczkom.
No tak, bo koronawirus to jest zamknięcie i izolacja i niebezpieczeństwo, ale też rzeczywiście galopujące bezrobocie, które wisi nad nami.
Tak.
Co pani proponuje?
Więc jaka jest propozycja?
Jeśli czują, jeżeli mają Państwo, przepraszam Państwa bardzo, lekki stres, wszystkich nas niestety
Mhm.
Proszę się nie martwić.
Tak, oczywiście.
zatacza.
<laughs> Nie.
Aha.
Najważniejsze są chęci. Jeśli zgłoszą się Państwo do nas na naszą stronę internetową praca dla opiekunek 24.pl. Ja jako szef jestem dostępna dla Państwa 24 godziny na dobę i nie tylko ja, bo nasi konsultanci również. I oczywiście Senior Care, z którym współpracujemy, również 24 H na dobę. Jak Państwo widzicie, jesteśmy też wszyscy zmęczeni, ponieważ bardzo ważna informacja, panie, które jadą do pracy, nie muszą przechodzić kwarantanny.
A to ciekawe, które jadą do pracy...
Tak więc to jest naprawdę bardzo ważna informacja.
Okej, które jadą do pracy gdzie? Za granicę dokąd?
Do Niemiec, tak, jako opiekunki osób starszych.
Do Niemiec, bo o tym rynku mówimy. Okej, o przebranżowienie, teraz mówimy o opiece.
Każdy ma szansę na pracę, kto ma chęci i jest w stanie nauczyć się języka niemieckiego chociażby w stopniu podstawowym.
Mhm.
Powiem szczerze, że teraz panie, które nie znają języka niemieckiego, każda dostaje pracę w ciągu 24 godzin.
A jest to praca bezpieczna, bo na pewno to też jest jakąś obawą.
Tak. Tak, oczywiście praca, którą oferujemy, to jest tak naprawdę praca w opiece osoby starszej. I tutaj polega na podstawowych czynnościach, czyli gotowanie, sprzątanie.
Mhm.
I chciałabym jeszcze zaznaczyć, co Senior Care załatwiło sprawę, że jeszcze rodziny pomagają w zakupach naszym paniom. Tak więc robimy wszystko, by to bezpieczeństwo było.
Dobrze, to zwróćmy się teraz do pani Renaty. Dowiedzmy się, jak ta praca jest zorganizowana.
No właśnie, jak to wygląda w Niemczech, proszę nam powiedzieć.
Dzień dobry, jest mi bardzo miło, gdzie dzisiaj mogę się z Państwem połączyć, opowiedzieć, jak wygląda sytuacja opieki senioralnej w Niemczech. A więc podobnie jak w Polsce, pozostajemy wszyscy w domach, a po drugie wspieramy się, jednoczymy się, pomagając sobie w tym trudnym okresie. Tak naprawdę nikt z nas nie wie, jak długo potrwa ten okres.
Ale wszyscy wiemy, iż efektem pandemii będzie ogromny kryzys gospodarczy, który obejmie cały świat. Choć taką iskierką nadziei w tym wszystkim jest to, iż nie wszystkie branże tak mocno ucierpią. Jedną z takich branż, która nie dotknie tak mocno ten kryzys, jest branża senioralna opieki w Niemczech, która będzie motorem gospodarki dla całego świata, dla Polski i dla Niemiec i da pracę dla wielu, wielu ludzi. Dlatego apelujemy dzisiaj do wszystkich pań i panów, którzy chcą pracować. Praca jest.
Pani Magda mówi, że ważne są chęci, ale od czego trzeba by zacząć? Trochę języka, okej?
No właśnie, załóżmy, że nie znamy języka w ogóle.
No właśnie.
Czy taki podstawowy stopień jest do opanowania przez nas samych w warunkach domowych, tak żeby od razu podjąć pracę?
A więc praca jest. Dokładnie. Jest praca, jest praca legalna. Od wielu, wielu lat współpracuje moja firma z firmą pani Magdaleny Kopacz. I nasi seniorzy dostrzegli powagę zadania i podjęli decyzję wypłacania dla wszystkich opiekunek bonusa w wysokości 300 euro. Czyli wyjeżdżając teraz opiekunka do Niemiec zarobi nie tylko 1500 euro, która zna język niemiecki, ale też dostanie dodatkowo bonus. Czyli praca jest legalna, każda opiekunka jest zatrudniona i ma ubezpieczenie albo w Polsce, albo w niemieckiej kasie chorych AOK. I praca jest bezpieczna. Polskie opiekunki pozostają w domach seniorów, dbając o swoje zdrowie i swoich podopiecznych. Czyli nie trzeba koniecznie znać dobrze tego języka, ale lekkie podstawy są mile widziane. Mało tego, nasi seniorzy są gotowi jechać bezpośrednio swoim pojazdem do granicy polsko-niemieckiej i odebrać tą opiekunkę. Również robią zakupy, są bardzo pomocni. A teraz jeszcze tak bym chciała dodać taką najświeższą wiadomość, która od dzisiaj weszła w życie. Rząd niemiecki podjął bardzo ważną decyzję. Wyciągnął, czyli opiekunka polska nie obowiązuje kwarantanna, czyli tylko kierowcy tirów, opiekunki i pielęgniarki są zwolnione z 14-dniowej kwarantanny. Dodatkowo od dzisiaj każda opiekunka powinna mieć przy sobie dokument potwierdzający jej pracę legalnie.
Okej.
Dokument, który potwierdzi pracodawca, opieka koordynatora w Niemczech, potwierdzi jej adres wykonania pracy, jak i czas wykonania usługi.
Pani Renato, musimy kończyć, ale bardzo dziękujemy, że jest taka pozytywna informacja na koniec.
Dziękuję. Ja tylko chciałabym powiedzieć, że nie mogę doczekać się, kiedy będę mogła Państwa na żywo zobaczyć, być w studiu. Dzisiaj pragnę złożyć wszystkim zdrowych i pogodnych świąt i życzyć dla wszystkich dużo, dużo zdrówka.
Dziękujemy bardzo. I
Dziękuję.
My także, tak.
wzajemnie my także pani życzymy wszystkiego dobrego. Pani Magdo,
Ja
Dziękujemy.
dziękujemy także za udział w tej rozmowie.
również wszystkiego dobrego i tak jak powiedziałam, jesteśmy dostępni 24 dla Państwa.